Od 3 lat.
Od pierwszej klasy podstawówki, czyli to będzie już 12 lat w tym roku.
Od pierwszej klasy podstawówki.
I've been working here for 8 years now.
Kilkanaście lat.
Spotkaliśmy się dopiero na początku września tego roku.
Znaczy to jest po pierwsze tak.
Jesteśmy przyjaźnie nastawieni do uczniów, jak i do świata.
Klasy są mało liczne.
Połączenie atmosfery pracy z taką atmosferą luzu i swobody.
Varsovia jest szkołą, która jest bardzo otwarta.
Nauczyciel jest dla ucznia.
Sympatyczna, przyjazna uczniom szkoła.
Fantastic, fun and it's joyous.
To jest szkoła na pewno nowoczesna, to jest szkoła mała, ale w dobrym tego słowa znaczeniu.
Wyjątkowa, pozytywnie nastawiona do świata, potrafiąca robić coś z niczego.
Są wyjątkowi, ale też bardzo życzliwi.
Są otwarci na świat, na ludzi, kreatywni i uśmiechnięci.
Towarzyscy i bardzo otwarci.
Also, they love to speak English.
Nie no, ja was wszystkich lubię.
Najważniejszym moim zdaniem jest fakt, że wybrałam rozszerzenie z historii i mam indywidualne zajęcia z panią od historii.
Pozwala rozwijać się uczniom w kierunku ich zainteresowań, tak?
Varsovia przede wszystkim stawia na indywidualny rozwój ucznia.
Daje uczniom możliwości rozwoju własnych zainteresowań.
Wszystkim, którzy tutaj nie chodzą.
Swojemu młodszemu bratu, a życzę mu dobrze.
Każdemu, kto chce się uczyć w miłym, spokojnym otoczeniu.
Poleciłbym tę szkołę osobom, które chcą rozszerzać swoje umiejętności językowe i się w nich dobrze czują.